Widzisz korony drzew i jasnozielone liście delikatnie poruszające się na wietrze. Słyszysz, jak szumią. Przez liście sączy się światło. Obłoki płyną spokojnie po niebie. Twoje myśli płyną swobodnie, tak jak te obłoki. Jest dobrze i tak, jak być powinno. W tym momencie nic nie musisz. Głowa, umysł i ciało odpoczywają.
Czuję się tu bardzo komfortowo, ludzie są wspaniali. E, wszyscy naprawdę łatwo nawiązujemy wszyscy znajomości.
Każdy człowiek tutaj, każde warsztaty, które są tutaj wykonywane, są po prostu wspaniałe. Za każdym razem czuję się coraz lepiej. To ten obóz spowodował, że umiem mówić szczerze o swoich uczuciach i coraz bardziej się otwieram przed innymi ludźmi.
Bardzo mi się tutaj podoba, tutaj bardzo fajna atmosfera, bardzo fajne opiekuny, trenery. Zachęcam was, żeby przyjechali tutaj i odczuli na siebie to wszystko.
Najbardziej wartościowe, jak rysowaliśmy te awatary i pisaliśmy, co y, umiemy robić. Na przykład, że umiem kochać, chodzić, żyć i tak tym podobne.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden!